Podobno Europa traci na znaczeniu. Widać to w różnych liczbach, widać w raportach tych słynnych Draghiego, widać w raporcie Lety. Tracimy konkurencyjność jako kontynent, tracimy udział w globalnej gospodarce. Ale jaki jest rzeczywisty potencjał Europy, potencjał na to, by zatrzymać też pewne trendy? Jaki jest potencjał innych graczy na świecie? Zaraz porozmawiam o tym z moim gościem. Dzień dobry, Zbigniew Bartuś, Dziennik Gazeta Prawna. Jesteśmy na Forum Ekonomicznym w Karpaczu. Te odgłosy to odgłosy konferencji życia, które się wokół nas toczy, rozmów na bardzo ważne tematy. Europa jest w centrum uwagi jako słabnący kontynent i takim obiektem troski wszystkich, jak go wzmocnić, jakimi działaniami. Ale najpierw trzeba zacząć od diagnozy i właśnie o tej diagnozie, gdzie jesteśmy, porozmawiam z moim gościem. Jesteśmy w studiu Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie i Dziennika Gazety Prawnej, a moim gościem jest dr Konrad Walczyk, wicedyrektor Instytutu Rozwoju Gospodarczego Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. Dzień dobry, panie doktorze. Panie doktorze, ja nie ukrywam, że przygotował pan bardzo ciekawy materiał na to nasze spotkanie, też na spotkania tutaj. Będziemy pewnie na łamach starali się do niego sięgnąć głębiej. Dzisiaj mamy chwilę, żeby zaawizować takie podstawowe wnioski z danych, które tutaj są. I tak jak powiedziałem w tym wstępie, gdybyśmy spojrzeli na wykresy, ja tak pokażę do kamery, to tutaj są Chiny na żółto. To jest taki wykres ogólny, można powiedzieć, szczerze dotyczy tylko i wyłącznie giełdy. Tu jest ta czerwona linia, to są Stany Zjednoczone, Unia Europejska. W przypadku bardzo wielu innych parametrów jest bardzo podobnie. Znaczy widać bardzo ogromny skok Chin. Europa, jakby ją określić, za wolno biegnie, idzie, stoi w miejscu?
Raczej stoi w miejscu.
Stoi w miejscu, a Stany?
Stany Zjednoczone też dreptają w miejscu. Jeżeli chodzi o w przypadku niektórych wskaźników gospodarczych, zarówno Europa, jak i Stany Zjednoczone czynią pewien postęp w tych międzynarodowych rankingach, o których wspomnę za chwilę. One w pewnych obszarach posuwają się do przodu, ale w innych no, widać pewien regres, więc tak en masse, prawda, stoją w miejscu, natomiast Chiny, co wynika z tego rysunku, to ja tylko dodam, że ten rysunek pokazuje, jak zmienia się udział każdej z tych trzech gospodarek na światowym produkcie brutto i to jest, jeśli dobrze pamiętam, to są dane, tak, ale to są dane za okres od roku 2000, tak?
Chiny z 2,2 do 52,4.
Dobrze?
Od 90 do 2019.
Od roku 90, tak? Czyli to są dane za ostatnie 35 lat, prawda?
Tak.
No i widzimy, no jak zmienia się.
No Chiny dziesięciokrotnie, z 2% do 20%.
Tak. Tak, zresztą jeżeli spojrzymy na tę linię, to widać, że ten trend wzrostowy w przypadku Stanów Zjednoczonych i Unii Europejskiej jest liniowy, natomiast trend wzrostowy w przypadku Chin, on jest no, wykładniczy albo lub potęgowy. No, ten rysunek pokazuje, jak bardzo wzrósł udział PKB Chin, produktu, realnego produktu Chin w produkcie globalnym, prawda, całego świata.
Dokładnie tak.
No? I
Czy możemy tutaj porównać, żeby dać do wyobraźni, ja też niedawno o tym pisałem i to był bardzo duży tekst, który bardzo wielu ludziom uświadomił, że nominalne PKB Polski dzisiaj, czyli ten klub 19 bilionowych gospodarek, tak, odtrąbiliśmy, czy 20, to przeskoczyliśmy Szwajcarię, tak, to jest 1%, mniej niż 1%.
20.
I Chiny w tym punkcie startu, 90 rok, czy my też startowaliśmy wtedy, prawda, miały 5%.
5%.
5%, czyli były tylko taki ogromny kraj miał tylko 5 razy większą gospodarkę niż my. Dzisiaj jest to ten udział wynosi 20, około 20% prawie i to już jest więcej niż Unia Europejska.
Tak, to jest więcej niż Unia Europejska. Unia Europejska w tym roku 90 miała udział tam około ponad 20, tak, 23%, tak, a dzisiaj ma mniej niż 20.
23,3. To było niewiele mniej od Stanów.
No.
Tak jest.
No, dodajmy jeszcze, że te trzy gospodarki, one łącznie odpowiadają za niemal 2/3, no niemal 60% światowego produktu.
No to no tak, tak.
No. I teraz z czego to wynika? No. Z czego to wynika? Bo <clears throat> ten wykres pokazuje wzrost gospodarczy w tych trzech częściach świata. <clears throat> No i on się bierze z potencjału gospodarczego i z tego, jak ten potencjał gospodarczy jest wykorzystywany. No i to jest główny temat naszej rozmowy, ten potencjał gospodarczy.
Tak jest.
Powinniśmy wpierw ustalić, czym właściwie jest ten potencjał gospodarczy, bo on jest, no właśnie, on jest bardzo różnie definiowany, ale najogólniej rzecz biorąc, najogólniej mówiąc, można powiedzieć, że potencjał gospodarczy to jest wszystko to, co warunkuje wzrost gospodarczy, czyli wzrost realnego produktu na jakimś obszarze, prawda?
No właśnie, czym jest? Na czym się opiera?
W regionie kraju, czy w grupie krajów, które są gospodarczo w jakiś sposób powiązane.
A to jest stałe w czasie? To są te czynniki, czy one się zmieniają?
Nie, potencjał gospodarczy nie jest stały, żeby, bo ja powiedziałem, że to jest to coś, ale czym to dokładnie jest? No, ja wyróżniam dwie takie grupy czynników. Jeden to są te, jak określiłbym je jako twarde, i to są różnego rodzaju zasoby. Zasoby ludzkie, kapitałowe,
Surowce.
tak, zasoby naturalne, zasoby infrastrukturalne, również zasoby instytucjonalne. Tak? Natomiast grupa czynników...
Czyli na przykład regulacje unijne można położyć na szali jako pewien część potencjału.
Instytucje.
Instytucji.
Instytucje. Ja za chwilę może wyjaśnię dokładnie, jak należy te instytucje rozumieć, bo w ekonomii instytucje są w szczególny sposób rozumiane. Natomiast druga grupa tych czynników, nazwijmy je umownie miękkie, no to są różnego rodzaju zdolności, umiejętności, kompetencje, sprawności różnego rodzaju, organizacyjne,
PT. Innowacje. Czyli one są gdzieś pomiędzy.
One prowadzą do te zdolności, umiejętności, kompetencje, sprawności, one prowadzą do innowacji, bo one kształtują to coś, co my nazywamy produktywnością. I te dwie grupy czynników, prawda, czyli zasoby czynników wytwórczych, ale nie tylko wytwórczych, plus ta produktywność, one generują wzrost gospodarczy. Prawda? No i kilka lat temu UNCTAD to jest jedna z agend Organizacji Narodów Zjednoczonych, uruchomił taki projekt, którego celem jest badanie tego potencjału gospodarczego wszystkich krajów, nie wszystkich krajów świata, ale niemal wszystkich, bo oni analizują ponad 160 chyba krajów świata.
Z 200 około.
Tak, no to jest większość, ogromna większość gospodarek światowych. I ten projekt, jak mówię, on wystartował kilka lat temu, ale dokonali przeliczenia wstecz do roku 2000. Więc można zapoznać się z wynikami, prawda, tej ich oceny potencjału gospodarczego tych gospodarek w roku 2000 i w roku 2022, bo za ten rok są ostatnie dane. No i zobaczyć, jak w ciągu tych 22 lat zmienił się ten potencjał gospodarczy poszczególnych gospodarek. Co oni biorą pod uwagę? To jest bardzo złożona metoda.
Bo ona wykorzystuje elementy analizy głównych składowych. Nie będę rozwijał tego, do czego to znaczy, co to dokładnie znaczy, ale chodzi o to, żeby wyeliminować współliniowość, czyli by, jakby to powiedzieć, nie dublowały się te informacje, te wskaźniki, prawda, które są brane pod uwagę w ocenie. Ta ocena jest bardzo złożona, tych wskaźników, które oni biorą pod uwagę, jest bardzo dużo, ale oni redukują ich wymiar właśnie poprzez tą analizę głównych składowych. No i oni biorą pod uwagę 8 takich obszarów tematycznych, czyli <clears throat> pierwszy to jest kapitał ludzki. Nie będę wyjaśniał, co to jest, bo chyba wszyscy mniej więcej rozumiemy, czy on jest.
Jasne.
Drugi to są zasoby naturalne, z wyłączeniem zasobów energetycznych.
Energetyczny.
I tutaj biorę pod uwagę nie tylko dostęp do tych zasobów naturalnych, ale również efektywność ich wykorzystania.
No właśnie.
Następnie biorą pod uwagę infrastrukturę transportową, infrastrukturę telekomunikacyjną i teleinformatyczną, instytucje, przy czym instytucje to jest taka bardzo pojemna kategoria, bo w ich pojęciu te czynniki instytucjonalne to jest i praworządność, i jakość świadczenia usług publicznych, jakość zarządzania państwem, egzekwowanie praw obywatelskich, porządek prawny, bezpieczeństwo wewnętrzne i zewnętrzne, odporność na korupcję, no szereg elementów. No, bardzo wiele ich.
Coś, co jest takim naszym tlenem, którym funkcjonujemy, a nie zawsze doceniamy, tak? Bo to bardzo często się tego nie docenia, a jest jednak bardzo ważne, tak?
Nie, to jest niezwykle ważne. To jest niezwykle ważne, dlatego że kształtuje ramy funkcjonowania i społeczeństwa, i biznesu, i gospodarki.
Niezwykle ważne. No to który z tych obszarów ważył o tym, że zmieniał się potencjał gospodarczy poszczególnych obszarów gospodarczych?
Ja jeszcze tylko dokończę, zanim odpowiem na to pytanie, to jeszcze dodam, że biorą pod uwagę jeszcze trzy inne obszary. To jest sektor prywatny, ale nie to, jak on jest rozwinięty, tylko jak są kształtowane warunki dla jego rozwoju. Plus zasoby energetyczne, w tym również efektywność ich wykorzystania. I ostatni taki element, no oni to nazywają zmianą strukturalną. Ta zmiana strukturalna, znaczy ta grupa wskaźników, które biorą pod uwagę, ona pokazuje, jaka jest zdolność gospodarki do awansu z gospodarek <clears throat> wytwarzających dobra nisko przetworzone do wysoko przetworzonych. Tak? Więc coś takiego biorą pod uwagę. No i teraz jakie są wyniki? Prawda? Ja więc jeżeli chodzi o Unię Europejską jako całość, To ona stoi w miejscu. Tak? W roku 2000 zajmowała 30. pozycję. Ja tylko dodam, że w tym rankingu nie ma Unii Europejskiej jako całości. Tam są analizowane tylko poszczególne kraje. Ale ja na podstawie tych wskaźników cząstkowych publikowanych przez UNCTAD obliczyłem, no jaka byłaby, przyjmując po prostu jako prostą średnią z wartości tego wskaźnika zagregowanego, syntetycznego, nazywanego wskaźnikiem potencjału gospodarczego. On się po angielsku nazywa Productive Capacities Index. Ja go tak tłumaczę jako indeks potencjału gospodarczego. Więc ja obliczyłem taką średnią dla Unii Europejskiej z wartości dla wszystkich krajów, z tych wszystkich, biorąc pod uwagę te wszystkie wskaźniki. No i w roku 2000 Unia Europejska zajmowała 30. pozycję i w 2022 również zajmuje pozycję 30, a więc nic się nie zmieniło. Natomiast Chiny w tym samym czasie, prawda, awansowały z pozycji tam, nie pamiętam już która to była, ale 140 któraś, prawda, na 80 bądź 90, no mniej więcej około 90, prawda? Jak duży nastąpił awans. Co więcej, ten awans Chiny odnotowały również w takich kategoriach, prawda, jak na przykład jak instytucje. Również no, biorąc pod uwagę wskaźniki z tej grupy. Dla porównania powiem, że Polska też awansowała w tym rankingu i to znacznie, bo w roku 2000 w tym rankingu zajmowała pozycję 44, jeśli dobrze pamiętam. W roku 2022 31, więc też awansowaliśmy. I <clears throat> porównując nas do tej średniej unijnej, to powyżej tej średniej jesteśmy sklasyfikowani w takich, jeśli chodzi o takie grupy wskaźników jak funkcjonowanie instytucji. Natomiast leży u nas, że tak powiem kolokwialnie, infrastruktura transportowa. I tutaj mamy, no, ten ranking pokazuje, prawda, gdy wniknąć w szczegóły, prawda, co powinniśmy poprawić, prawda, w których obszarach powinniśmy poprawić, aby awansować w tym rankingu, aby zwiększyć potencjał gospodarczy i możliwości wzrostu gospodarczego w przyszłości.
A co zaniża, tak na koniec zapytam, bo czas niestety biegnie nieubłaganie, co zaniża potencjał Unii dzisiaj najbardziej? Gdzie jest pies pogrzebany, mówiąc najprościej?
To może nie tak, bo Unia Europejska nie jest monolitem gospodarczym, prawda?
No właśnie, właśnie.
Ona jest bardzo silnie wewnętrznie zróżnicowana.
I co więcej, znaczy myliłby się ten, który sądziłby, że linia podziału przebiega między dawną Unią a nową.
A nową.
Wcale tak nie jest.
Mhm.
Takich linii podziału można by wykreślić trzy co najmniej i wyróżnić takie cztery, może nawet pięć grup o różnym potencjale gospodarczym. I najwyżej w tym rankingu, o którym wspominałem, najwyższe miejsce zajmują kraje nordyckie. W ogóle na pierwsze miejsce w tym rankingu zajmuje Dania. A miejsce dziesiąte, czyli w pierwszej dziesiątce są cztery kraje należące do Unii Europejskiej. Pierwsze miejsce Dania, dziesiąte Szwecja, pomiędzy nimi dziewiąte miejsce ex aequo, czy tam ósme ex aequo z Wielką Brytanią zajmują Niemcy i na czwartej pozycji jest Holandia. Czyli widać, że to te kraje nordyckie plus zachód Europy, ale nie cały zachód, tylko ten tak, północny zachód albo ten zachód, ale najbliżej nas, najbliżej Polski.
To północny raczej taki bardziej. Tak jest.
To oni zajmują czołowe miejsce. To widać wyraźnie, że część Unii Europejskiej to są kraje niezwykle, bardzo, znaczy o bardzo dużym potencjale gospodarczym, tak? Które, co się zresztą przekłada na to, koniec końców na dobrobyt, prawda?
No tak.
Na dobrobyt w tych krajach. Te kraje Europy Środkowo-Wschodniej, które dołączyły do Unii Europejskiej w roku 2004, no i w kolejnej, to też nie jest grupa jednolita. I w tym rankingu uwzględniającym wyłącznie kraje Unii Europejskiej, pozycje środkowe zajmują Czechy, Polska, Estonia i Łotwa. Tak? Natomiast pozycje końcowe to są bardzo odległe pozycje, bo to jest 70. któreś, 80. któreś miejsce, to jest, zajmują Słowacja i Słowenia. Tak? To spośród wszystkich krajów unijnych mają najmniejszy potencjał gospodarczy. No, ale mniejszy potencjał gospodarczy od Polski, Czech, przykładowo, mają takie kraje jak Włochy czy Grecja, prawda? I Hiszpania nawet. Prawda? Więc no jak widać, znaczy nie chodzi, rzecz nie w tym, prawda, co, znaczy odpowiadając na pana pytanie, rzecz nie w tym, w jakich obszarach gdzieś Unia Europejska zalega. No. Problem w tym, jakie działania należałoby podjąć, aby podnieść poziom tego potencjału w tych krajach Unii Europejskiej, w których on jest niski.
Te zaniżają średnią, tak?
Tak, i tak, bo to te kraje powodują, że ta pozycja Unii Europejskiej jako całości w tym rankingu jest dość odległa.
Mhm.
Panie doktorze, mam wrażenie, że dopiero zaczęliśmy tę rozmowę, a musimy ją kończyć, bo takie są prawa tych wywiadów. Ale ona też miała cel zainteresować ludzi tą tematyką po to, żebyśmy mogli potem do niej wrócić na naszych łamach. Mam nadzieję to zrobić. Zapraszam do kolejnych rozmów. Dzisiaj dziękuję panu bardzo za tę rozmowę.
Ja również, a zaproszenie przyjmuję.
Wspaniale. To naszych czytelników zapraszamy do tego i naszych widzów do tego, żeby oglądali nas następnym razem. Dziękuję bardzo, dr Konrad Walczyk, SGH. Dziękuję za rozmowę.